I na kiedy została wyznaczona im wizyta u lekarza pierwszego kontaktu lub u specjalisty. Oraz z drugiej strony, czy w leki, które do tej pory brali, uległy podwyżce, czy mają dostęp do tych lekarstw, które są dla nich konieczne i czy czują się po prostu bezpiecznie, jeżeli chodzi o swoje zdrowie i życie.
Uważaj, to nagrywam teraz.
Mhm. Co z takimi zawiadomieniami później może się y, stać?
Te informacje będą nam potrzebne po to, aby przygotować bardzo konkretne dokumenty, które będziemy kierować do odpowiednich organów, zarówno jeżeli chodzi tutaj o niedopełnianie obowiązków ze strony urzędników ministerialnych czy Narodowej, Narodowego Funduszu Zdrowia w związku z brakiem możliwości leczenia, ale także jeżeli będziemy wiedzieli na przykład, że to, co mamy w tej chwili, że sytuacja na przykład na Pomorzu jest dramatyczna, a jest brak reakcji wojewody, będziemy składać wnioski do premiera czy, czy do konkretnych ministrów o zajęcie się tym problemem ze względu na ignorancję wojewody pomorskiego.
Dobra, teraz nie mogę zagadać, bo ja mam w drugiej ręku, ręku kamerę mam. Dobra. Dla społeczności na Facebooku grupy Przeciwko Bezprawiu. Konferencja prasowa z udziałem posła Andrzeja Jaworskiego.
No właśnie, jak ta sytuacja wygląda u nas na Pomorzu?
Dobry, dobry, witam.
Jakie Państwo macie informacje?
Informację mamy taką, że, takie, że na przykład do, już do lekarza pierwszego kontaktu, żeby się dostać, trzeba w kolejce odstać minimum cztery do... Y, jeden z pacjentów mi wczoraj mówił o tym, że on czekał dokładnie osiem godzin. Y, w, w, do tej pory na początku roku była taka sytuacja, że były to kolejki, żeby zapisać się do specjalistów. Dostajemy informację, że limity już do niektórych lekarzy specjalistów się właściwie skończyły, a mamy czwartego stycznia. To jest sytuacja niedopuszczalna i w, w, nie możemy pozwolić sobie na to, żeby nadal udawać, że, że problemu nie ma.
Mhm. A jeżeli chodzi o finansowanie tutaj w województwie pomorskim, to te dane wcześniej było szóste, teraz
To, to jest jeden z elementów, który pokazuje, dlaczego do takiej akurat bardzo dramatycznej sytuacji na Pomorzu doszło. Dlatego, że jeżeli rzeczywiście byliśmy do tej pory w, na piątym miejscu, jeżeli chodzi o finansowanie, a spadliśmy na piętnaste, to pokazuje, że w, te problemy muszą po prostu zaistnieć, ponieważ nie ma w, na to, krótko mówiąc, środków finansowych.
Mhm. Są możliwości, żeby powstrzymać tą ustawę, jakoś ją zawiesić?
Premier Donald Tusk w tej chwili bierze pełną odpowiedzialność za to, co się dzieje w, w służbie zdrowia. On musi albo y, przyjąć do wiadomości, że w, pomylił się w, wybierając, powołując na ministra pana Arłukowicza, który po prostu nie sprawdza się, które przerosło go, to, to już nie jest sytuacja w tej chwili, że on może chodzić i brylować w mediach, tylko y, mamy realne problemy, z którymi nie jest w stanie sobie poradzić, a ma cały aparat państwowy, y, tysiące urzędników, aby ten problem rozwiązać. To nie jest problem taki, jaki był wcześniej na P K P, kiedy tylko nasi obywatele mogli spóźnić się albo nie dojechać na określony czas w bardzo niekomfortowych sytuacjach. Teraz mamy do czynienia z sytuacją, kiedy jest zagrożone i życie, i zdrowie ludzkie.
Mhm, dobrze, dziękuję ślicznie. I tu jeszcze pytanko do pana.
Dziękuję ślicznie.
Też tak, na siedząco, czy posiedzieć?
Mhm. Tylko wiesz co, ja bym chciał jakoś nazwisko zmienić.
Co?
To ja się wbiję z jednym pytaniem, to wy żartowaliście do tej pory? Że teraz przestajecie żartować?
Nie, my nie żartowaliśmy, my w tej chwili tylko i wyłącznie pokazujemy, że są też te
A będziemy bliżej się przesunąć wam?
No tak.
możliwości, z których do tej pory nie korzystaliśmy, dlatego że do tej pory nie było
Tak, do, mhm. Druga ramka czy ta sama?
Yy, wiesz co, nie wiem, jak lepiej.
skierowań do odpowiednich organów ścigania ze względu na to, że ktoś nie mógł dostać się do lekarza w, w terminie, który powodował, że mógł właściwie
Chyba będzie kluczyć i Weź weź, weź weź. Mógłby pana minimalnie w prawo. O, tak,
Moją prawą czy pana?
mieć właściwy proces leczenia.
pana, pana, pana prawą stronę.
Ja, ja. A to wina jest Arłukowicza, czy, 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 czy kogoś innego?
Zawsze jest problem w remoncie.
W tej chwili w tej chwili odpowiedzialność
Czy on jest tylko kozłem ofiarnym?
I ciałem w stronę, do, do koleżanki proszę się cofnąć.
ponosi minister zdrowia.
O, właśnie odwrotnie, do koleżanki.
W momencie, kiedy
Aha, przepraszam.
O, tak.
on powinien odpowiedzieć na pytanie, czy ktoś źle to przygotował, czy nie. My musimy wymagać od tych, którzy obecnie pełnią odpowiednie funkcje.
Jasne, dzięki.
Andrzejku, to ja pędzę do tego.
Dobra, do zobaczenia, Jacku.
Słuchaj, jak coś, to zaproponowałem twoje pasjonatów i do rządu, i do Sejmu.
Bardzo dobrze. Mhm.
I ja sądzę, że żeby tego nie widzieli, to rozumiesz.
Zobaczymy o osiemnastej.
Ale osiemnasta trzydzieści.
trzydzieści, tak, osiemnasta trzydzieści.
Bo ja, bo ja mam w Warszawie dzisiaj dyżur i potem jadę bezpośrednio na, na to zobaczyć. Słuchaj, zaproponowałem, żeby znieść
Proszę się przedstawić.
Nazywam się Andrzej Kałużny, jestem przewodniczącym
Sejmie i nie napuszczać się
No, to jest, to jest bardzo dobre rozwiązanie.
Komisji Zdrowia i Opieki Społecznej w Radzie Miasta Sopotu.
Kiedy wy macie biuro w Sopocie macie?
Jestem byłym dyrektorem
Od zawsze.
O, w Sopocie mamy od zawsze, tylko że do tej pory konferencję robiliśmy w
szpitala, który pierwszy brać udział w przedsięwzięciu, które
W Gdańsku, to
Gdańsku.
będzie się nazywało kliniką, czyli za pół roku będę
za daleko było, żebym przyjechał. Nie, Sopot jest dobrym miejscem, bo jest w środku, nie?
Tylko wiesz, że mnóstwo jest parkingi nie za bardzo
dyrektorem z powrotem N Z O Z U.
No a to, to trzeba zmienić jeszcze, nie?
Pan wspomniał, że jest również pacjentem onkologicznym.
Poprawić, żeby tu parking.
Z jakimi sytuacjami pan się spotka?
Ale punkt jest dobry.
Jakie pan ma informacje, jeżeli chodzi tutaj o sytuację w służbie zdrowia na Pomorzu?
Bo na przykład podjechać pociągiem jest dobrze i od razu wjeżdżasz na ten teren. Także to miejsce jest dobre.
No, klimatyzacja w tym miejscu, no ładnie.
Proszę pani, no są to dramatyczne sytuacje, gdyż
Informatyzacja. To, co miało być wprowadzone w tym, karta
No właśnie, no.
ja jestem teraz umawiany z onkologiem na konkretny
czterysta, słuchajcie, czterysta milionów złotych.
Jacek bardzo ładnie powiedział.
termin, tak, bo
Ja powiedziałem, słuchaj,
po prostu do
Możesz, możesz go zabrać.
to co było, było czterysta milionów złotych zostało wprowadzone lekarz wprowadza
kontroli. Jeżeli stoję w kolejce i przychodzi pacjent chory na raka i, i pyta się o pierwszy wolny termin, no a pani mu
Dawno, dwa dni
Pamiętam, ale wszystkie choroby
powie, mówi, że nie ma już,
Ja się dziwię, że oni tego jeszcze nie zrobili.
nie ma już miejsca, czyli limity są wyczerpane, no to
Ale nic z tego też nie zrobili.
Słuchaj, jak bo był kontrakt, miał tak,
jest dramat. Albo mówi mu, że jest na, za trzy osiem miesięcy. Jest to sytuacja dramatyczna.
tak.
Ja jako
Więc ja po prostu powiedział, że już było zaplanowane obliczanie czterysta
Osoba, która walczyła i walczy z tą chorobą, no, nie mogę się na to zgodzić, że, że, że pacjenci są tak traktowani.
Służbowej, tam jest wszystko. Nawet zlikwidowanie książeczek rumowskich, które były w województwie pomorskim. Też no. No więc właśnie o to chodzi.
Nie ma limitu.
czterysta milionów.
Wytłumaczenie Narodowego
sześć,
To jest czterysta milionów, nie?
Funduszu Zdrowia jest takie, że
Na całą Polskę.
Na całą Polskę, nie?
czasami jest tak, że mówią, że płacą więcej za daną procedurę, ale zmniejszają limity.
Ja zaproponowałem, nie wiem, czy przyjął. Ja
No proszę Państwa, jeżeli było sto, jest sześćdziesiąt, no to, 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 to jest coś nie tak.
Ale, ale wie pan, dlaczego to mówię? Bo ja się trochę na tym znam, bo ja byłem członkiem Rady Pomorskiej Regionalnej Kasy Chorej.
Mhm. A proszę powiedzieć, e, ile, jak najdłużej, do jakiego specjalisty właśnie trzeba e, oczekiwać w
Kontrolowałem.
Z, z
kolejce?
A no to świetnie.
wiadomości, y, które ja posiadam, tak jak powiedziałem, do endokrynologa do dwóch lat się czeka.
A ja byłem, kontrolowałem Pomorską Kasę Chorych. Chciałem zrobić, komu to przeszkadzało? No komu właśnie? dwa tysiące trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące trzeciego roku przestałem funkcjonować w Kasie Chorej.
E, oczywiście onkolog, y, kardiolog, ortopeda to są podstawowe specjalizacje, do których pacjent oczekuje miesiąc.
I trzydziestego pierwszego kwietnia, ostatni dzień funkcjonowania. Myśmy tam nadzorowali i robiło się naprawdę bardzo dużo dobrej roboty, ale była większa autonomia po prostu.
Mhm. A jeżeli chodzi teraz o wykup leków i problem właśnie z refundacją z to pan ma jakieś informacje, że pacjenci no, muszą e, szukać apteki, mają problem w ogóle z wykupieniem teraz?
Autonomia decyzji. Myśmy nadzorowali to i ja na ten temat mogę dyskutować, ponieważ ja to przerabiałem, bo ja byłem w nadzorze kasy chorej od początku do końca.
Y, proszę Pani, y, ja mogę mówić na przykładzie Sopotu, w którym mieszkam.
Ja od razu powiedziałem. Tak.
Wiem jedno z obserwacji, bo mieszkam dwadzieścia metrów od apteki.
Tak. Ale ja zaproponowałem.
Proszę Państwa, apteki do trzydziestego pierwszego były pełne, teraz są puste.
Nie,
Można się tylko domniemywać, dlaczego tak jest, ale jest coś na rzeczy, że te apteki są teraz puste, bo być może albo farmaceuta, albo lekarz nie wystawia tych recept, albo pacjenci są na jakiś okres zabezpieczeni.
A no właśnie to był błąd, wie pan, ale wie pan dlaczego? Anglii, Anglii się dałem po, po latach no.
Mhm.
A właśnie tak, bo wtedy coś jeszcze był szefem laboratorium On
Pan miał teraz jakiś problem, żeby powiedzmy swoje jakieś leki wykupić? Czy wcześniej pan się...
Jeżeli chodzi o leki onkologiczne, to nie, bo na razie nie jestem na, na, na żadnych lekach.
zaplanował te czterysta milionów na tylko że przecież No.
I powiem szczerze, że w tym roku jeszcze w aptece nie byłem, także tych dopowiedzi ja tu mówię na podstawie obserwacji.
Nie, ja w tej chwili zaproponowałem, żeby po prostu zrobić,
Dziękujemy bardzo.
Kłaniam się.
tak.